Dzień dobry. Święta spędzamy na kempingu Parque Tropical. Mam dzisiaj pierwszy dzień świąt. Idziemy na spacer. Na kempingu jest basen kryty, jak szklarnia, ale właśnie tu jest naprawdę cieplutko. Fajna promenada. Tylko że ludzi za dużo trochę. Ale na rowerach by się tu fajnie jeździło, gdyby mniej ludzi chodziło. Dzień dobry, witamy w Rondzie. Ronda została założona w szóstym wieku naszej ery przez Celtów.
Później przechodziła z rąk do rąk. Zamieszkiwali ją Fenicjanie, Rzymianie, Wizygoci, a w ósmym wieku zajęli je Maurowie. Przez chrześcijan została zdobyta w piętnastym wieku.
Ronda też jest nazywana miastem w chmurach. Dwie części miasta przegradza wąwóz głębokości stu metrów i długości czterystu metrów.
Legenda mówi, że
Tutaj jest ten wąwóz. Akurat cień tam pada, to będzie mało widać. A legenda głosi, że tutaj się tłukli wszyscy ze wszystkimi. Celtowie z Rzymianami, Rzymianie z Maurami. Już w końcu Bóg się wściekł i przegrodził miasto na pół. Podobno kiedyś było scalone, nie było tego wąwozu. Tak legenda głosi. Stąd mamy przepiękny widok na most Nowo z osiemnastego wieku. Jeszcze trochę musimy się na górę wydrapać. Już później będziemy chodzić po płaskim. Ale jak będzie oświetlone wieczór, jak to musi pięknie wyglądać. Zobaczcie na położenie.
Piękne położenie, naprawdę. Piękna mozaika. I ładny mural. I zaczynają się te piękne uliczki. To jest kościół Santa Maria la Mayor. Idziemy do środka, otwarte chyba.
Nie znajdę. Główny plac Starego Miasta jest zachwycający, piękne budynki, a kościół Świętej Marii zbudowany jest na, na miejscu meczetu. Jest to mieszanka stylów renesansu, gotyku i baroku.
Idziemy na wieżę. Myślałem, że już nie będzie pod górę. No, niezła książeczka. Dobra, idziemy. Doszliśmy do koridy. To jest nasza trzecia korida. Dwie poprzednie, jedna była zamknięta, a druga po prostu była kolejka i co, co godzinę wpuszczali, jak tam pokazy były. A to czytałem, że jest prawdopodobnie otwarta do osiemnastej. Ja myślałem, że w Hiszpanii w ogóle walki byków są zakazane, a tutaj raz do roku się odbywa. No i w końcu się udało. A na stopniach fajna mozaika. I taki wystraszony bidula stał na środku, a tłum krzyczał ole, ole. A tutaj są idole hiszpańscy, jacyś znani toreadorzy. Cayetano Ordonez.
Nic, nie zwiedziliśmy wszystkiego, ale wracamy do kampera, bo się późno robi, a chcemy wrócić na noc nad morze. Bo tu ma być cztery stopnie, a mam mało gazu do ogrzewania.
To jest najstarszy most w Rondzie, most Świętego Michała, zwany również mostem arabskim, zbudowany już w dwunastym wieku na konstrukcji islamskiej i do końca piętnastego wieku, to jest dziwne, nazywany był mostem rzymskim.
A teraz arabski.
Noc spędziliśmy na takim obozowisku, gdzie
Parking, parking dla bezdomnych.
no, jest sporo chyba bezdomnych, ale jest i dużo kamperów, które przyjeżdżają na noc, na dwie czy na parę dni.
<laughs> Tylko jedziemy teraz bliżej centrum, bo stąd to jest siedem kilometrów do centrum. Ale zobaczcie, ile tego. I za tymi budynkami jest drugi taki sam plac.
Nie przejedziesz tu.
I pełno było.
Nie przejedziesz tu.
No i wczoraj dojechaliśmy do Malagi. Spaliśmy na tym placyku, jak śmialiśmy się, dla bezdomnych, tak jak widzieliście wcześniej. Przejechaliśmy teraz bliżej centrum. Chcemy się pobłąkać tutaj po tych uliczkach. Tak, Malaga powstała w siedemset trzydziestym roku przed naszą erą.
W siedemset siedemdziesiątym
Przepraszam, siedemset siedemdziesiątym. I zało- założona była przez Fenicjan.
przed naszą erą. Była też pod panowaniem Cesarstwa Rzymskiego i później pod panowaniem Maurów przez osiemset lat. Więc zostało dużo chyba rzeczy typu islamskiego.
No i to by było tak na tyle z historii. Kto chce się więcej dowiedzieć, proszę, zapraszamy na Wikipedię.
No i z, ciekawo- z ciekawostek to tutaj urodził się Picasso i Banderas.
Pablo Picasso. Antonio, tak?
Tak. Mogę znaleźć.
Proszę, to jest to. Widzieliśmy duże jachty, ale takiego jeszcze nie. Dynastii. Nie mogę oczu oderwać od tego cacka. Tutaj mamy widok na górujący nad Malagą zamek Gibralfaro. Może wyjdziemy na górę.
Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy w Maladze, to tu idąc od portu, to strasznie zielono jest. Przepiękny park. Uwierzcie mi, to jest daleko i stromo.
A jeszcze jak się wchodzi latem w upale czterdzieści stopni, no to nie pozazdrościć.
Ja, ja nie potrzebuję upału, ledwo zipię teraz. Tutaj widać koridę, na której dalej odbywają się walki byków, czy byków z bykami. Jeszcze troszeczkę. No i taki widoczek mam. To wyjście mnie pokonało. Odwodniłem się, a to oznacza, że będziemy musieli usiąść gdzieś, tak?
Też mi się pić. Też mi się pić strasznie chce.
Skręcaj tam w prawo, tam jest piwo. Obojętnie, czy po dziesięć, czy po dwadzieścia, ale pijemy.
No, oho, ho, już.
Papugi są tam, widzisz? No tu na tym drzewku, na tym bez liści. Dwie zielone siedzą, trzy. Doszliśmy już na sam dół. Ta dolna część to jest też połączona z górnym zamkiem, ale to jest już dolna część, się nazywa Zamek Alzara. Małe sprostowanie. Zamek Alcazaba. Teatro Romano. Amfiteatr po prostu rzymski. No, z zewnątrz się to pięknie prezentuje. Szpital Świętego Tomasza. Z zewnątrz to widać potężna katedra. No, placyk też ładny.
O, Partizano. Wszędzie tu ładnie jest. Placyki, uliczki. A to tu jest następny z tych trzech króli.
A już, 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 już widziałam jednego czarnego tego.
Tak? Dwa dni spędziliśmy w Maladze. Piękne miasteczko. I znaleźliśmy taki darmowy parking, gdzie spędzimy Sylwestra. Witamy wszystkich w ten przepiękny noworoczny poranek. Mamy piękne słońce.
Południe.
Mamy piękne słońce. Jest cieplutko. Idziemy na spacer. Noworoczny spacer. A tak spokojnego Sylwestra to jeszcze chyba nie spędzaliśmy. Pogoda trochę pokrzyżowała plany, bo wieczór zaczęło kropić.
Sporo popadało, bo były kałuże.
Ludzie pozamykali się w kamperach i dopiero o północy część ludzi wyszła na plażę.
Ale bardzo mało.
Mało. Myślałem, że nad Malagą rozbłysną jakieś piękne ognie, ale nic, nic takiego nie było, cisza. No i o pierwszej poszliśmy gdzieś spać. Ale tutaj już niestety od Gibraltaru zaczęły takie plaże, ciemny piasek jest. Skończyło się jak w Portugalii, bieluteńki, drobniuteńki piasek pięknie był. Tutaj tak to szaro wygląda. No i można nowy rok przywitać też chodząc po linie.
Jedno, co mi się tu podoba, że jest bardzo dużo takich pięknych zielonych papug. A drą mordę rano? Skąd ja to znam, prawda?
Tak.
To najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że wychodzimy z kampera i pięć metrów dalej mamy już takie widoczki. Tam na horyzoncie Malaga.